Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hexxita z Flotharem. Jak wiecie lub nie, w poprzednim odcinku zginąłem, już wam mówię tutaj, tu chyba tak, o, to było to miejsce, tu gdzieś jest brama pewnie i tu gdzieś zginąłem, zostałem otoczony i było źle, dlatego dzisiaj tam nie pójdziemy, bo nie widzę sensu, zwłaszcza że cały czas mieszkam w takiej, powiedzmy, norce i chciałbym wreszcie się z tego wynieść. Także sobie zrobimy trochę... Chciałem zrobić trochę plecaków, dobra, jednak plecaki porobię. Wow, Iron Shield, ja miałem diamentowy, ale mi przepadł. Nie będę szedł po te przedmioty, nie ma opcji. Nie po to coś tam, coś tam, okej. Dobra, zrobimy sobie trochę plecaków. Ładnie, 5 plecaków. Czy 5 plecaków mi starczy? Wydaje mi się, że nie. Musimy wziąć jakąś broń, obojętnie jaką, i iść trochę jeszcze świnek pozabijać i się przenosimy na ten bajecznie zielony biom. Dobra, wezmę sobie drewniany, kamienny kilof i już widzę, że jest parę krówek i sobie je za chwilę pozabijamy, bo potrzebne nam będzie dużo, dużo plecaków, zwłaszcza na to, ile ja mam tych rzeczy tam właśnie u siebie. Ile z takiej, nawet nie wiem ile miałem, dwie skóry miałem, 4 skóry. Czyli całkiem, całkiem fajnie. Tu możemy wszystko wybić, bo raczej tutaj nie powrócimy, znaczy będziemy po prostu tu przechodzili. Więc tak. Więc wszystko zabijemy. O, dobra, następna krówka. 14 skór. Chyba drop jest zwiększony, znaczy na pewno jest zwiększony, bo sobie nie przypominam, żeby tak dużo tego wszystkiego, ojejku, wypadało z tych wszystkich rzeczy. A dobra, już wiem, że te stworki są przyjaźnie nastawione do mnie. Chyba są przyjaźnie nastawione. No już, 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 spokój. Ja ciebie nie będę atakował z stworku. Mam nadzieję, że ty też mnie nie będziesz atakował. Jeszcze zabijemy te dwie krówki. No właśnie, są dwie. Myślałem, że już jedna, że się przewidziało mi. I będzie git. I dzisiaj sobie zaczniemy, po prostu zrobię sobie miejsce na domek i nie wiem. I w sumie nie wiem, co będzie dalej. Zobaczymy, jak będzie z czasem. Turum. Ojejku, ile tych krówek tu jest. Będę miał, ojej, ile skór. Wiem, że jeszcze się nie ukazał odcinek tam, gdzie pytam się was, co z tym domkiem, dlatego dopiero dzisiaj zrobię coś. Zrobię dzisiaj coś takiego, że nie będę tego domku tam budował, tylko po prostu zaznaczę sobie miejsce, gdzie bym go chciał. Widzę, że te krówki są jakieś, powiedzmy, nieobecne. O, dobra, jakiś lag był.
Nie co
Od czego ten lag był, ale spoko.
Fajnie to wygląda, takie kraty. Dobra, jakiś stak skór i będzie git. Jeszcze z jedna krówka. Żeby z ciebie wypadło 5 skór. I chodź, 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 chodź. O, akurat, widzicie, jak się posłuchała. Dobra, żeby tobie nie było smutno, to ciebie też zabiję. Okej, mam już 6 skór. Nie, to z tamtej musiało więcej wypaść. A jakiś mam emerald shardy. Skąd ja to mam? Holy shit, przecież nie mówcie, że z krów wypada coś takiego też. W tym czymś jest lawa, z tego co wiem. Chyba że to ma jakieś inne jeszcze zastosowanie, ale nie wiem. Poza tym, że jest pełne obsydianu, wiadomo. Ciekawe, czy coś w Netherze jest nowego dodanego. Trzeba będzie też to sprawdzić. Tylko że na razie obsydianu nie mam. I w sumie tu mam obsydian, ale z tego lawa będzie, więc jakoś powiem wam, że mi się to nie podoba. Dobra. 8 plecaków. Oj. Powinno w zupełności starczyć. Dobra. Aha, to ja muszę teraz... Będzie męczarnia z pakowaniem, ale dobra. Niech i tak będzie. Tak, wszystko pakuję. Nawet najgorsze gówno, które mi się tak naprawdę nie przyda. Ale chcę mieć po prostu wszystkie rzeczy, jakie miałem tutaj, jakie zdobyłem. Chyba że naprawdę nie będę już miał miejsca, to wiadomo, że skończy się na tym, że wszystkie rzeczy tam tak. No. Wiadomo, o co chodzi. Tu nie wiem, czy pakować plecak w plecak, chociaż nie, to nie będzie zbyt fajne. Chwila, to jest pierwszy plecak, dobra, pierwszy plecak, teraz drugi plecak. Chwila, tu jest pusta skrzynka, ok. Tu jest węgiel, to jeszcze sobie go wezmę. I zaczynamy opróżniać tą skrzynkę. No niestety powinienem zrobić cięcie, ja wiem, powinienem. Tak jak każdy normalny człowiek, ale powiem wam, że nie wiem, nie chce mi się potem tego jakoś ogarniać, czy coś tam, czy coś tam. Coś w tym stylu. No jejku, po co mi na przykład, po co ja biorę kobla na przykład, który <laughs> jest wszędzie, zamiast brać jakieś naprawdę potrzebne rzeczy. A w sumie dlaczego nie? Dlaczego ja? Okej, kolejny plecak. Plum, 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 plum. Powinienem to przyspieszyć, ale nie przyspieszam nic. Wszystko jest na żywo, żeby nie było, że sobie dodam stak diamentów i powiem wam, no miałem ten stak diamentów cały czas, przecież miałem, miałem. A tu nie, nie miałem przecież staku diamentów. Staka? Nie, staku. Staka czy stak? W ogóle po co mi tyle tych plecaków? Przecież... Dobra, nie, oczywiście nie ogarnąłem się.
No szkoda, 4 plecaki, a mi się już powoli kończą pomysły, co ja tam jeszcze będę mógł włożyć. I wreszcie będę miał magazyn. Przynajmniej będę chciał zrobić jakiś pieprzony magazyn, żeby wreszcie te rzeczy mieć uporządkowane. Czyli dopiero tak naprawdę teraz się zacznie ta seria. Chyba że będziecie chcieli po prostu powrót do przygód z Flotharem, jeszcze pewnie na modpacku 1.7.3. Tylko czekam, aż modyfikacje jakiekolwiek wyjdą, bo na razie kompletnie nic nie wychodzi. Także wiecie. Musimy czekać, jeżeli chcecie tego, te przygody z Flotharem. Mówię, mi to obojętne, tylko tam jest bardzo, bardzo trudno, tak mi się wydaje. A przynajmniej to w sumie jest taki klimat i możecie się pośmiać, jak cały czas ginę zabity przez obojętnie co w sumie. I jest to w sumie też moja tak jakby paczka modyfikacji, także jest ona niepowtarzalna, że tam są tylko te modyfikacje znajdziecie u mnie w paczce. Coś w tym stylu, jakieś tam pierdoły. No zbliżamy się już powoli do końca. Także za niedługo będziemy mogli wyruszyć, a jak stracę ten cały ładunek, to się zdenerwuję. Wezmę jeszcze kilof jakiś. Dobra. Ten kilof mi się akurat nie przyda zbytnio. Jakiś inny bym potrzebował. O, toporek sobie zostawię też. I jeden mieczyk, będzie git. Okej, tak. Tak, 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 tak. Smite 3. Nie, takiego mieczyka nie chcę, chociaż... O, Sharpness 1 sobie zostałem, to też jest złoty. O, dobra, do ciebie, teraz w ciebie wszystko będę pakował. Pam, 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 pam. O, emeraldów 10 mam. Właśnie, muszę zamienić jeszcze te wszystkie rzeczy na wszystkie rzeczy. W sumie nie wiem, o co chodzi. Znaczy te szare, te kryształki takie małe, emeraldowe. Okej, i widzę, że już wszystko schowane, także teraz weźmiemy sobie pyk. Skrzyneczki muszą być. O nie, dobra, idę po tą skrzynkę. W ogóle pochodni nie mam, wow. A chwila, za chwilę będzie noc, także nie opłaca mi się nawet tam łóżka rozwalać, bo no w nocy nie chcę iść, bo będą jakieś dziwne rzeczy jeszcze. Pyk, pyk. Ciekawe, czy mogę tym kamiennym kilofem. O, mogę. Tylko żebyś się nie rozwalił. Dobra, jest git na razie. Jeszcze jeden klocek musisz wytrzymać. Dobra, wow, posłużysz mi jeszcze dłużej. Gdzie jest słoneczko? Gdzie jest słoneczko? Chyba już zachodzi, wiecie? Tylko jak to sprawdzić? Znaczy, no zachodzi akurat. Czyli wyruszymy jak będzie zaraz dzień i będzie git. Ciekawe, ile skrzynek mam. Także opuszczamy wreszcie nasze terytorium. Jeszcze węgla wykopię. Jeden węgiel, tak na pożegnanie.
O, i akurat kilof się rozwalił, fajnie. Dobra, czekamy na noc. A ja się tutaj przygotuję do drogi. 18, enchanting, to mogę tak. Marble cobblestone. Dobra, weźmiemy sobie. Drewna bym mógł nazbierać po drodze, ale nie, przecież tam jest gdzieś niedaleko las. Tutaj mamy las, tutaj będę mieszkał. No, powiedzmy, że niedaleko. Nie, przecież jest noc. Dalej. Kurde, dysk mi chyba zwalnia czy coś. Cały czas mi gubi te FPS-y, a komputer jest naprawdę dobry. Nie wiem, o co chodzi. Nie mam pojęcia, okej. Aha, łóżko jeszcze. Zostawił moje łóżeczko. Dobra, wyruszamy wreszcie. Bye bye, domku. Mam nadzieję, że jak będę kiedyś to odwiedzał, to mi się tutaj nic nie zalęgnie dziwnego. Jakieś potworne potworności. W ogóle kości są w tym. W ścianach. Ciekawe, po co one są. No tutaj są lodowe jaskinie, w których jest dużo diamentów. Spokojnie, my tu nadal będziemy, tak mi się wydaje, wracali. Bo nawet tutaj musimy iść i tu jest mnóstwo tych lodowych jaskiń, gdzie jest dużo diamentów, ale wiadomo, że diamenty są zawsze spoko. Także wiecie. Aha, to jest to. Ten portal. Mi mówiliście, żebym tam nie wchodził albo wchodził. I w sumie już sam nie wiem, czy mam tam wejść, czy nie. Teraz na pewno nie wejdę, bo podobno tam można stracić życie i tak dalej, i tak dalej. A ja mam tyle jeszcze przedmiotów, tak żebym zaczynał naprawdę, naprawdę od zera. A no to jakoś mi się w sumie średnio podoba, żeby tak zaczynać znowu od zera. Hopsa, hopsa, parkurowiec ja. Muszę jakiegoś teksturpaka sobie wgrać tutaj czy coś. I no właśnie, i teraz gdzie domek? Widzicie, tu jest tego... Tutaj może. Albo, no tu są jakieś pułapki, tu są ruiny. Albo tu. Ale tu będę miał wszędzie daleko. Tutaj. Dobra, idziemy tam. Powinno być git. Już tutaj nie zabijam krówek moich. Dlaczego miałbym je zabijać? To są moi sąsiedzi. Jak ten w ogóle biom się nazywa? Nie wiem w sumie, gdzie to jest napisane. Nie wiem. Dobra. O, Enderman, ale jakiś taki przyjazny. Nic mi nie chce zrobić. Tu jest studnia. Czy w studni coś... Aha, to jest ta pułapka taka. Ale taka studnia może być dobrą rzeczą, żeby... Co ja chciałem? O, group known. O Boże, co ja właśnie zrobiłem? Taka pułapka może być dobra, żeby zejść nisko w podziemia. Całkiem dobra, tak mi się wydaje. Dobra, Tutaj mamy ten dziwny biom, gdzie jest dużo kurczaków. Widzicie, taki to jest kamień czy coś. A tu, aha, to jest jakiś krzak rośnie. Dobra, o, chyba nie mam wgranego tego ścinania drzew.
A nie, mam, tylko że nie można... Aha, dobra, już kminie. Nie można tego klocka na dole samego ścinać. To sobie zetnę to drzewko. Przynajmniej będę miał jakiś materiał budulcowy. Uuu, ile tego <laughs> drewienka. No w sumie mało. 20, 30, nawet 40 nie ma. Słabo. Dobra. Plum, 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 plum. O, pięknie. I dobra. To jest nosorożec? Widzicie tu? Ty, to jest Ty, to... Myślałem, że to są melony. Holy shit, co tam jest? <laughs> Pewnie zginę jeszcze tak. W taki głupi sposób. O, tam jest ten Enderman, widzicie? Jakoś inaczej on wygląda. Jakby miał garba. Albo coś. Co to jest za klocek? Trudno mi powiedzieć, co to jest. Tumbleweed. To mi się kojarzy tylko z jednym, ale wątpię, żeby to było to. Raczej na pewno to nie jest. Dobra, idziemy zobaczyć nosorożca. O, strusie. Strusie są przyjaźnie nastawione, prawda? Ja pamiętam, że były... Halo? Dobra, coś ciebie wypadnie. Jakieś kły... O! Oh, shit! Co to jakieś... Co to za dziwne rzeczy? Palmy! Ha! Idziemy ściąć palmę. Zarąbiście palmy zrobili. Dobra. Mogę zetnąć się całą, czy nie? Oczywiście, że nie. Palm tree log, okej. Dobra, wracamy do naszego pięknego, przepięknego biomu. I 14 minut. Dobra, może się wypakuję po prostu. O, to będzie git. I zobaczymy, jak to będzie. Dobra. I tak farmę będę musiał zrobić. Co tutaj jest? No nie! Kolejna pułapka, serio? Tu jest... Wszędzie są... Ojejku, coś znowu zaznaczyłem dziwnego. Dobra. Mniej więcej gdzieś tutaj będzie ten domek. O, tu. Tylko nie wiem, w tamtą stronę na pewno nie będzie skierowany. A może tu? W tym tutaj takim zagłębieniu? To powinno być git. O, mam chyba nawet nasiona tego. Trawy albo czegoś takiego. Sadzonek duże na drzewa. Dobra. Weźmiemy sobie, pościnamy trochę tych sadzonek pięknych. Wow, to są jakieś dziwne... Cotton seed. O, spoko. Trzeba będzie zrobić farmę tego wszystkiego. Zawsze mieszkałem w jaskini, zawsze jakoś lubiłem bardziej, wiecie, zrobić sobie domek w jaskini, ale teraz mówię, a spróbujemy sobie czegoś innego. Czyli będziemy mieszkali tak, czyli mówiąc tak, mam na myśli to, że po prostu wybudujemy sobie domek wolnostojący. Tylko jest jeden problem, ja nie umiem budować i z tym jest pewien... <laughs> Wow. Wow.
Z tego wypadają rzeczy. Ty. Dobrodziejskie krzaki. O, mam jakieś piórko tego. I mam dużo... No myślę, że dynie tu są. Ale zarąbiste. Dobra. Jeszcze trochę tych nasionek będzie potrzebnych. Najbardziej to zboża. Bo w sumie dyń ani melonów nie mam, także... Ale mam marchewkę. Dobra. Jeżeli mam już jedną marchewkę, to jest git. Powinno jakoś iść to. I co? W sumie nie wiem. Dobra, to tutaj damy domek. Ja sobie poczekam do następnego tygodnia, w którym ten we wtorek może opublikuję wam ten odcinek. Znaczy tak, jeżeli spójrzcie sobie w opis, jeżeli widzicie save'a udostępnionego przeze mnie, to go ściągnijcie po prostu i coś ciekawego wybudujcie, albo jakiś projekt mi wyślijcie, coś w tym stylu, bo no nie wiem, może projektem samym mi się uda to wszystko zrobić. Możecie używać Game Moda, tak, już postanawiam. Możecie sobie tego Game Moda używać, żeby to ładnie wyglądało i tak dalej, i tak dalej. Ja żadnym budowniczym nie jestem, także czekam na wasze propozycje, bo zobaczę po prostu, ja nagrałem to zanim ten wtorkowy odcinek się opublikował i nie wiem jeszcze, czy chcecie po prostu, żebym sam coś wybudował, czy nie. Jeżeli widzicie w opisie save'a do mapy, to znaczy to, że jednak się zgodziłem i możecie coś wybudować. Jeżeli nie widzicie, to postanowiłem jednak sam coś ogarnąć. Dobra, także ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i mam nadzieję, że już w następnym odcinku będzie już jakiś domek albo coś prowizorycznego, jakiś szałas z drabinkami. Trzymajcie się, cześć!